Krzysztof Jackowski prowadził na swoim kanale relację, w której przestrzegł Polaków przed innym wirusem niż SARS-CoV-2019. Później dokonał wizji, widzowie wstrzymali oddech. Krzysztof Jackowski przestrzega Polaków przed zupełnie innym wirusem niż moglibyśmy się spodziewać. Przez długi czas prowadził rozmowę z widzami, którzy nie mogli się doczekać wizji. Gdy w końcu do niej doszło, sprawy wymknęły się spod kontroli. Krzysztof Jackowski ostrzegł przed innym wirusem na samym początku nagrania, jasnowidz z Człuchowa zaapelował, że w obecnej sytuacji pozostanie w domu powinno wyjść nam na dobre. Następnie zaczął przytaczać statystyki Narodowego Instytutu Higieny na temat śmiertelności zwykłej grypy i średniej wieku ofiar koronawirusa. Jego zdaniem, COVID-19 jest dużo ostrzejszą wersją standardowej grypy, a media napędzają wirusa paniki. W międzyczasie zamiast sczytywać tylko i wyłącznie informacje, jaki to armagedon czai się za każdym drzewem i naprawdę zacnziemy popadać w nerwicę, lęk. W nerwicę można popadać, bo gospodarka siada. Myślę, że mimo powagi sytuacji, popadliśmy w historię. Europa, świat popadł w histerię koronawirusa. Tak naprawdę, szkoda każdego człowieka, który umrze na tą czy inną chorobę. Ale tak naprawdę słysząc jest kolejna ofiara koronawirusa, często się mówi, z innymi chorobami człowiek był w podeszłym wieku. Wtedy w tej panice strachu, ten człowiek mnoży nam się razy 100, razy 1000. Wszystko ma swój umiar, wirusy są normalnym stanem rzeczy. Odnoszę wrażenie, że media bardzo podkręcają tę sytuację i tak naprawdę ockniemy się z tej tragedii, opowiadał Jackowski. Krzysztof Jackowski miał wizję, sprawy wymknęły się spod kontroli. Krzysztof Jackowski w końcu przeszedł do wizji, tak oczekiwanej przez wiele widzów.
Stwierdził, że możemy spodziewać się niedługo spadku zachorowań, ale sprawy wymkną się spod kontroli, to niestety nie koniec. Będą jeszcze dwa, bardzo duże skoki umieralności i zachorowań. Dzisiaj grzeje, 1. Nowe informacje o córce Kasi Kowalskiej budzą lęk. Sytuacja jest dramatyczna. 2. Ratowniczka medyczna wychodziła na dyżur. Nie mogła przewidzieć, co przygotowali dla niej sąsiedzi. Łzy same płyną, to nie koniec we Włoszech czy Hiszpanii, potem raptem dwa ostre wzrosty, we Włoszech i jeszcze jednym państwie, a po tym drugim spadku radykalne spadki. W Polsce mi się dziwna rzecz kojarzy. Awantura z politykiem, kto wie, czy nie będzie tu sytuacji związanej z panem prezydentem i o wszystkie wybory. Stworzy się poważny problem, duża awantura i ona się zacznie jeszcze w trakcie koronawirusa, zapowiadał 23 marca Krzysztof Jackowski. Najlepsze newsy dnia, źródło, YouTube. Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio. PL na Google News.